Cześć wszystkim, z tej strony D J Rockandroll. Witam i zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek mojego Let's Playa z pierwszej odsłony legendarnej i zapomnianej dziś już nieco serii Brothers in Arms.
Więc na warcie do domu.
Ostatnia pecetowa część tej gry została wydana bodajże szesnaście lat temu, czekajcie, dwa tysiące ósmy, no to tak, szesnaście.
Potem petardy zbudowane i zwalaliśmy winę na naszych zawsze. Mógłby być teraz martwy. I ja bym nawet...
Później jeszcze pojawiały się odsłony na Androida i iOS-a.
Cóż!
A ostatnia taka część wyszła bodajże w dwa tysiące piętnastym roku.
Przekazywałem dla
No i powiem Wam, że nawet w taką jedną odsłonę, chyba tą od, ostatnią, z tego co pamiętam, miałem okazję sobie zagrać. Ale powiem Wam, że no, grafika może była fajna, a niestety misje, a co za tym idzie mapy były bardzo małe.
Powodzenia, chłopaki!
Znaczy no, mapy były bardzo relatywnie małe. No i to też prze-, przekładało się na to, że misje były bardzo krótkie. Tutaj ten, jak sami zdążyliście się zresztą zorientować, najkrótsza misja, no to trwa dziesięć minut. Nie krócej jak dziesięć minut. No a tam w dwie minuty może, nie no, może przesadzam, a no ale w pięć to, no to przeciętną misję właśnie w tyle u-, udało mi się skończyć. Tutaj mamy zajebiście, że akurat w tej misji, że po raz pierwszy mamy do dyspozycji czołg i nawet mamy możliwość się nim tutaj przejechać, to znaczy ten, no, zasiąść za mm, tym tutaj karabinkiem na czołgu maszynowym, który teraz tutaj oto widzicie.
Zawsze ci ratuję dupę. Powiedz mi, co mam robić, a ja to zrobię. Uznaj mnie za część swojego zespołu.
No i tutaj mamy tak, tym takim y, znaczkiem odwróconym V y, jest y, oznaczony tutaj czołg, tutaj na kompasie, gdzie mamy nasze tutaj jednostki. No dobra, no i niech czołg też tutaj sobie za nami ładnie podąża. Bardzo nam się tutaj zresztą przyda.
Za bardzo się tutaj rozgadałem o tych, na, o tych częściach na iOS-a, znaczy o tej jednej, w którą miałem okazję zagrać. No i teraz tutaj nie za bardzo wiecie, co tam tutaj się dzieje, o co chodzi w tej misji. No więc mamy za zadanie tutaj oczyścić to tutaj miasteczko. Tak jak w większości tutaj misji, znaczy no, może nie w większości, no ale w, no w wielu tutaj takich misjach mamy za zadanie po prostu e, wszystkich tutaj wyeliminować. Kurde, trochę tutaj, nie wiem, czy to przez to, że się... Dobra, ale to chyba nie ja trafiłem. Nie wiem, czy to przez to, że się z wami rozgadałem za bardzo na temat tej części na Androida, ale coś tego. Odczuwam tutaj regres, że się tak wyrażę, celności mojej. Kurwa, działa. Niedobrze. Spróbuję tam rzucić granatem. Kurwa mać, no. O, w dupę myślałem, że jakoś się uda tutaj zaradzić. No niestety będę musiał e, tak, poprosić czołg, dowódcę czołgu, aby został tutaj na miejscu i my będziemy musieli tutaj sobie e, to działo, ten obsługę tego działa sami tutaj e, wyeliminować. Tak się zastanawiam, czy sobie jakoś tutaj nie poszukać drogi okrężnej, żeby jakoś tutaj ich oflankować. Zobaczę tutaj. Tutaj mam możliwość sobie przejścia, no to z niego tutaj sobie skorzystam, ale tutaj widzę już sporą grupkę tam szkopersonów, także yy, dobra. Tutaj oni mają osłonę w postaci tej przedniej. No czekajcie, może teraz, o, w dupę, niestety. Trochę mi ten granat zszedł na bok, więc nic im absolutnie nie zrobił. E, tutaj oni mają właśnie ten, nie mogę ich tutaj zdjąć z, te, z tej obsługi tego działa, gdyż no właśnie, oni mają tutaj tą, ta przednia y, płyta ich y, skutecznie chroni przed y, strzałami, także y, a tych z kolei tutaj chroni murek.
Także będę musiał, chociaż nie, ten jeden, ale dobra. Właśnie nie wiem, czy ten. Jak zapewne zdążyliście zauważyć, jak na dwa tysiące piąty rok, bo z tego... Czekajcie, spróbuję jeszcze tutaj raz. A niestety znów przerzuciłem zbytnio. Jak na dwa tysiące piąty rok, bo z tego roku jest ta gra, ta odsłona, to sztuczna inteligencja przeciwników jest na naprawdę dobrym poziomie. Za każdym razem jak celuję w jednego, jak się zorientuję, że w niego celuję jakiś wróg, to od razu się chowa i tamten drugi obok do mnie strzela. Także to też jest powód, dla którego no, trzeba sobie nabyć trochę tutaj wprawy, niż miało to miejsce, dużo więcej niż miało to miejsce chociażby w Medal of Honor czy Call of Duty. Dobra. Tak się zastanawiam, czy nie przywołać tutaj czołgu. Gdzie są te niemiachy, co się tutaj schowały za tym budynkiem? Ich bym w pierwszej kolejności ściągnął. Dobra. Ci nie mają tutaj, zwłaszcza ten na samym skraju nie ma żadnej praktycznie osłony, także <clears throat> z nim powinno... Kurwa, dlaczego nie mogę go trafić? Ale dobra, no już to już... To już jakby nie mój problem, gdyż... No właśnie, przywołany czołg tutaj... No właśnie, i tutaj sobie te jeszcze działka na wszelki wypadek zniszczę. Tylko kurde, czołg, oddal no się jakoś trochę dalej, bo cię rozwali, jak to wybuchnie. Kurde, nie, nie tego, nic mu nie zrobiło? No tak, można się było w sumie tego spodziewać. E, najwyraźniej podobnie jak ma to miejsce z granatem, jak się oddali na troszeczkę ten, yy, no, na dosyć małą, relatywnie małą odległość od tego, od granatu czy od, yy, od tego, od ładunku wybuchowego, tak jak teraz tutaj, no to najwyraźniej nic mu nie zrobi.
Sam, sami zresztą żeście widzieli, jak ja rzucam granaty yy, tego, no to zresztą tutaj jak się ten, jak rzuca się granatami, to tu nie ma żadnego yy, celownika, także znaczy no, jakiś tam jest, ale się generalnie tutaj rzuca na oślep w tym. W Sniper Elite bodajże, to jak się rzuca ten, jak yy, przy rzucie granatem, o kurde, tu jest jeszcze jeden, najwyraźniej nie zdążył, jest, wreszcie któregoś yy, tego, bez, yy, bez cienia wątpliwości udało mi się trafić. Bo ten, tam wcześniej chyba parę razy też udało mi się trafić, ale były ten, co do tamtych miał, mam wątpliwości, czy to ktoś nam z naszej tutaj kompanii nie pomógł. No ale wracając do tego granatu, to bodajże w Sniper Elite, jak mamy rzucić tym granatem, to pojawia się taka jakby parabolka i ona wskazuje nam od razu miejsce, w którym prawdopodobnie spadnie granat. Ten, jak, ten, jak macie trochę czasu, to sobie tą gierkę obczajcie. Po raz kolejny już was tutaj do tego zachęcam. No ale to jest takie, no, dość rzadkie ułatwienie w tym. W Call of Duty nic takiego nie było, no ale tam z kolei granat miał dość duży zasięg, także nawet sporo od kurwa, no nie, jeszcze tutaj czołg nieprzyjaciela. No i co my teraz? Kurde, tylko że jak musi się ten nasz tutaj dowódca czołgu tutaj naprawdę, naprawdę postarać, bo jak jego tutaj stracimy, to już koniec. Sami widzieliście, uszkodzony czołg, koniec misji i nie ma zmiłuj żadnego. Czekajcie. Wiecie co, ja sobie może ten, bo tutaj, no niestety, jest jeszcze jeden sposób oprócz bazuki i, i czołgu, który, w jaki można zniszczyć y, czołg nieprzyjaciela.
No ale nie będę wam tutaj ten, na razie się tutaj e, nie ma możliwości e, skorzystania z niego. Na razie nie będę wam tutaj spoilerował. E, być może ten za jakieś, nie wiem, e, za, za jakąś misję, może dwie, e, gdzie też będzie, gdzie też będą czołgi nieprzyjaciela, e, to ten. Być może już będzie wtedy możliwość wykonania tego triku, także wam zaprezentuję. Tymczasem wygląda na to, że miasteczko już mamy tutaj ładnie oczyszczone, także... A nie, jednak nie. Kurwa, i to najgorzej, że znów czołg. Ojej, myślałem, że to już koniec, a tutaj... Tutaj jeszcze trochę mamy do roboty. Przede wszystkim ten czołg, niech ten nasz tutaj czołgista go wreszcie rozwali, bo to z nim jest zawsze najwięcej problemów. Sami nie możemy tego zrobić, gdyż tak jak mówiłem, dobra, wal w niego, gościu. Gdyż ten, nie możemy tego zrobić, bo raz, że nie mamy bazuki, a nigdzie tutaj się nie spotkałem po drodze z jakąś tutaj bazuką, a ten drugi sposób, o którym wam tutaj nie będę spoilerował, no to niestety nie mamy możliwości go ten, skorzystać sobie z niego. Tam zawsze się pojawia taki y, znacznik, żeby wcisnąć pewien klawisz i wtedy możemy ten myk wykonać. Dobra. No znów proszę się o kłopoty, jak zwykle. Jeszcze na dodatek skończyła mi się... Ale może to i lepiej. Może z tego Thompsona prędzej kogoś ustrzelę. Kurde, robi się niebezpiecznie. Na pomarańczowo już mi się zabarwił znacznik. No kurde, ginżesz szmato, dobra. Trudno. Yy, zobaczmy. O, nareszcie. Yy, aby skończyć misję. No to kurde. Ty, no kurde, no weź, że nie je, nie jeźdź tutaj, bo mnie rozjedziesz.
Kurde, co jest? Dlaczego nic się nie dzieje? No ja do niego podchodzę, a on... Co my mamy teraz tutaj? Ten cały czas za mną jeździ, no. Ciekawe czy... Bo tutaj można... Dlaczego tutaj teraz nie można obsadzić tego karabinu? To tak może bym sobie troszeczkę tutaj pojeździł. Może o to chodzi, żeby... Ten, tak wcześniej myślałem, że o to właśnie chodzi, żeby za... Ten, żeby wsiąść tam yy, za tego, za... Obsadzić ten karabin i wraz z czołgiem sobie tutaj podążać. Ale być może, czekajcie, jeszcze zobaczę, czy nie mamy się czasem udać na początek mapy. Może mamy tam tego się spotkać jeszcze z tymi naszymi tam kompanami, z tym całym tym, no, jak mu tam, Makiem i Legetem. Leget to jest ten z tą radiostacją na plecach. A może, może teraz mamy możliwość tutaj pójścia na wprost? Nie, jednak nie mamy. Tam nie pójdziemy sobie za nic w świecie. Ten, jest niewidzialna ściana, znienawidzona przeze mnie zresztą. A ponadto renderowanie jest dosyć ograniczone. Tam już dalej nie ma żadnych zarysu, żadnych tekstur. Jest normalnie mgła. Tak jakby, nic nie widać. No ta, tak jak teraz tutaj, widzicie? Tam jeszcze w oddali coś się tam nam rysuje. Wiecie co? Tutaj tak na marginesie jak to nawet ładnie jest zrobiona woda. Teksturę wody ładnie tutaj zrobili, ładnie się tutaj nam odbija, odbijają się refleksy w tej tutaj tafli wody.
Także no. Przy okazji żeśmy sobie popodziwiali tutaj tekstury z dwa tysiące piątego. Kurde, myślałem, że będzie miał jeden z poległych kompanów broń, to tego to sobie może, chociaż w sumie to nam do niczego się teraz nie przyda, bo misja już zakończona, tyle tylko, że no właśnie, gdzie my ją mamy zakończyć tak już oficjalnie? Mamy się niby spotkać z czołgiem, tylko że on cały czas on za nami podąża i... No kurde, no. Myślałem, że tutaj... Kurde, spać mi się tutaj już trochę zachciewa od tego łażenia krok w krok, znaczy no, wokoło cały czas. Zobaczę sobie, co my tu mamy. Cały czas piszę, że mamy się spotkać z tym tutaj czołgiem. Dobra, przywołam go sobie, zobaczę, co tutaj. Co tutaj. Ty, no kurde, nie uciekaj mi tutaj. Dobra, co my mamy tutaj? A, już wiem, co trzeba było zrobić. Trzeba było do niego się przybliżyć, tak samo ten, na tego, na bliską odległość bardzo trzeba było do niego podejść, tak samo jak, jak ten, jak rozmawiamy po każdej niemalże skończonej misji z tym, z, z Makiem.
Od razu wiedziałem, że cieszę się, że ciągle żyjesz. Jedziemy na skrzyżowanie, tam przed nami. Na mapie nie ma żadnej nazwy. Ruszamy, po prostu trzymajcie się blisko i będzie dobrze.
No to... No i w ten oto sposób udało nam się szczęśliwie dobrnąć do końca misji, a ja tymczasem będę się już z wami żegnał. Także trzymajcie się ciepło, do następnej misji, do zobaczenia.